Sesja oddechowa to brama do wewnątrz. Tam znajdziesz wszystko, czego szukasz na zewnątrz. Tylko jest jedno ale, jedno ale, które zasłania ci to, czego szukasz. Pewno szukasz radości, miłości, spokoju, ale żeby tego doświadczyć, to na początku trzeba się spotkać z tym bólem emocjonalnym, który w nas jest. Po prostu z tym dyskomfortem, z tą niewygodą, którą czasami odczuwasz w swoim ciele. Sesja oddechowa ma to do siebie, że pracujemy na poziomie energii, odczucia i doświadczenia, nie z poziomu umysłu. Dzięki temu, że jesteś w takim głębokim oddechu, oddech cię prowadzi, wchodzisz na wyższy stan świadomości, czyli doświadczasz stanu neutralności, akceptacji, w bezpieczny sposób możesz się z tym skonfrontować na poziomie odczucia, doznania. Jeżeli dasz temu dyskomfortowi swoją uwagę i przestrzeń, to się po prostu uwalnia z twojego ciała. To jesteś świadkiem uwolnienia. To nie jest, że ja ci teraz mówię coś, co się nie przydarza. Po prostu jeżeli zanurzysz się w ciało i oddech cię poprowadzi, będzie w tobie większa świadomość, będziesz po prostu w kontakcie z tym, co się dzieje w tobie, będziesz miał doświadczenie uwolnienia. Po takim doświadczeniu czujesz po prostu lekkość. Twój umysł się wycisza, bo ta blokada, ten dyskomfort, który jest w twoim ciele, on zasila właśnie twój umysł i dlatego często bywasz poddenerwowany, żyjesz w chaosie. I dopóki nie uwolni się tej energii, to umysł się nie jest w stanie wyciszyć. Jeżeli puścisz, uwolnisz, to się wyciszysz.